Wszystkich na moim kanale. Teraz zaczynamy grać, teraz dzisiaj gram w LEGO przygodę i to jest... I dlaczego nagrałem jedynkę, jak się uparłem, że nie będę nagrywać, bo się nie opłaca? A dlatego, bo znacie taki kanał jak Mateusz Marat, bo widziałem u niego tą serię z LEGO Przygody
We have to stop him from getting the Kragle.
i mówiłem wam już kiedyś chyba, że film oglądałem.
Good luck. I've got like dozens of robots. Destroy them.
To jest moja pierwsza gra LEGO na tym kanale.
Ruthless! This is all very dramatic, isn't it? If we survive this onslaught,
Więc myślę, że taka kontynuacja się spodoba. No jak mówiłem, Mateusz Marat mnie trochę zmotywował do nagrywania tej gry, ale nadal będę pomijał
Well, if robots won't work, then I've got another idea. Deploy the pointed laser.
Watch out for the laser!
wszystkie scenki i filmiki, które się oczywiście będzie dało pominąć, bo
Jump over the beam.
They're right in front of you!
tych, co się nie da pominąć, to ich nie pominę, bo co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Point the laser at them! Oh, can't you do anything right?
Dobra. Bo mówiłem po prostu, bo ten odcinek ze Spyro, który nagrywałem, no nie wyszedł mi za bardzo.
What are you doing? When we get back to the office, I'm going to have some pretty bad things to put on all of your performance evaluations.
Zobaczcie w ogóle moje
Automatons, deadly beams of...
What's that you're building? That doesn't look like an approved building set.
umiejętności do budowania.
I can't jump high enough.
Dobra.
Quickly, jump onto the launch button.
Lecimy. Ale dalej uważam, że nie opłaca się grać w jedynkę.
Whoa! You missed me. You guys are the worst.
No ale mimo wszystko nagram ją, bo mówię, nadal będę wszystko pominał, bo
Well, if robots and lasers can't destroy you, then I'll try lots more robots.
nadal uważam, że się nie opłaca grać w jedynkę.
Oh, what bold and original thinking. If I had authored this plan, I'd have sent a flock of harpies to rend us apart.
No ale najważniejsze, że coś w sumie nagram. To jest najważniejsze.
Don't give him ideas.
Yes,
I już chyba powoli zaczynam wiedzieć, jak to będzie z tymi Angry Birdsami na komputer, bo Angry Birds, nie wiem, co dalej będzie z Angry Birds Trilogy.
You robots are useless. You're meant to be destroying them. Why do I even pay you? Who said that?
Nie pytajcie się dalej, jak się potoczy los tej serii, bo do Angry Birds Trilogy właśnie tego save'a straciłem.
Whoever said that, I will punch you into the lava. Okay, we're going to try the laser again. And this time, guys, I don't want to disappoint you. I want to see them cut in half. You understand?
Bo wiecie, nadal jestem, jak mówiłem jeszcze, że nadal jestem jeszcze młody, więc jestem trochę głupi,
I will also accept cutting their heads off. What are you doing? Don't aim in there! Why are you sabotaging me?
We can build another rocket.
Another rocket, Vitruvius?
no i dlatego straciłem tego save'a, bo jestem nadal trochę młody i głupi.
Are you going to miss me with that one as well? You missed again. I didn't even Flinch that time.
Leave this to me.
Look at me, Vitruvius.
O tym nie wierzę, że obaj wychowaliśmy się na tym samym, się wychowywaliśmy.
I'm quaking in my massive, powerful boots. Except I'm not. I'm actually being sarcastic because I am completely unconcerned.
I jak nie wiecie, o co mi teraz chodzi, to chodzi mi o to, że jak znacie Rapi Foxa, bo on też bardzo lubi Nintendo, to wiecie dobrze, że mówił, że Minecraft to jego gra dzieciństwa.
Just where I want. Guys!
No i ja też przecież grałem w dzieciństwie w Minecrafta, bo każdy go lubi, każdy grał w dzieciństwie, więc rozumiem go. Dobra, już połowę pierwszego poziomu przeszłem, teraz ja moją pójdę we współczesności. Dobra, no szybko się ładuję. No. Co prawda nie mam jeszcze LEGO Przygody 2, bo dwójkę mógłbym mieć, bo jest na Switcha. Ale jeszcze nie wiem, boję się, że będzie tylko w kodzie. Napiszcie mi w komentarzu, w komentarzach możecie pisać. Czy odblokowano się... Dobra, achievement odblokowałem.
Hey, come on, we gotta get to work.
Osiągnięcie, achievement, jak tam wolicie sobie mówić. Bo ja na to mówię osiągnięcia po polsku mówię, ale to się oryginalnie nazywa achievement.
I gotta exercise more.
W ogóle to jest prawie, że jak taki sam mechanizm jak GTA, że zderzamy się ze wszystkimi ludźmi.
Nice to see you.
Dawaj, no wchodzimy. Jeszcze nie wiem, bo czy ty to oglądasz, Mateusz Marat, bo nie mówię, że nie, bo pozdrawiam cię, żeby nie było. No to pozdrawiam cię po prostu. Nie wiem, czy to oglądasz, ale jeśli to oglądasz, to wiesz o tym dobrze, że cię pozdrawiam teraz. No i to seria mi trochę zajmie i piszcie w komentarzu, bo możecie pisać wtedy, jak już będzie koniec serii jakoś. Jak już będzie koniec tej serii, a dopiero jest teraz początek jak na razie. To jest początek. To możecie pisać, jaką grę Lego
Hey, you two. It's almost home time and you still haven't built the fortress house.
jaką grę Lego chcecie później.
Go grab the assembly instructions from the delivery tube.
Dobra, od razu lecimy po instrukcję.
Delivery tube's busted. I hope you've got a wrench with you.
I do.
Nie ma chwili do stracenia, jak to się mówi. Dobra.
Dobra. I tak materiał właśnie będę nagrywał, bo mówię, nie wiem, jak się dalej potoczy ta seria Angry Birds Trilogy.
Excellent instructions. Now we have purpose.
Nie wiem, jak się dalej potoczy ta trylogia Angry Birdsów.
All right, now get that porch built.
To nagram Angry Birds Star Wars, bo pokazywałem tą gierkę na 3DS-ie, ale teraz mogę ją nagrać tutaj na 360. Na 3DS nie mam na tym, tak jak tutaj, że LEGO przygoda na 3DS-ie, a LEGO przygoda tutaj na 360.
Now that is one porchy porch. Not a brick out of place.
To się różni. O, kolejny achievement, kolejne osiągnięcie.
Okay, you guys are needed over on the other side of the site. I'll give you a lift.
Dobra, lecimy, lecimy dół.
Whoa!
Lecimy dół. Jak to się mówi.
Hey, hey, about time. It's nice of you to grace us with your presence.
Dobra, skaczemy tu.
I need you pair to do some deconstruction, so grab a drill from the equipment shed.
Jak się tu dostać? Naprawiamy.
Right, that old road surface needs tearing up. That pink house over there? All kinds of crazy.
Dobra, nie uczcie mnie, bo wiem, jak się wierci.
It doesn't fit in. Just drill out those walls and the whole shebang will collapse.
O, widzicie, że wiem, jak się wierci? Widzicie? Wiem, jak się pracuje na budowie. Tym bardziej w świecie klocków Lego. I ta budowa tutaj jeszcze, no taka bardziej cukierkowa niż w prawdziwym życiu.
Don't forget to smash up the garden, too, huh?
Ogólnie ta gra jest, bo tutaj sterujemy takimi plastikowymi śmieciami, jakbyście nie wiedzieli.
It's all whack.
Bo klocki Lego to są plastikowe śmiecie, bo klocki Lego to właśnie to jest plastik, a plastik się robi z węgla.
Remember, you gotta get rid of that garden.
Ale po co ja wam to tłumaczę? Każdy to wie, że w grach Lego sterujemy tymi śmieciami czy czym tam. I że zawsze musimy budować. No takie zasady ogólnie, które każdy chyba zna.
Hey, hey, good work. Next, I'm gonna need you to knock down that apartment, all right?
Dobra, wykonałam chyba dobrą robotę.
But those drills, they ain't up to the job. So instead, how's about you go find some instructions to build a wrecking ball, huh?
Tutaj nie ma czasu do stracenia, jak to się mówi.
Hey, have you met the plans for building a wrecking ball?
Yeah, I think so. Well, somewhere. I can't check until we get that instruction machine working. Chance you could help with that?
That's it. Back it up. Wait. I just moved.
Dobra, dalej.
Did someone do something? If you did, do it some more. Is anyone going to unload this truck? I'm on a schedule here.
Come on, why won't you work?
Mam nadzieję, że się wyrobię z tą grą.
Turn to the next instruction page. Is that so much to ask?
All right, you're there.
Yes, it's working!
Ah, hey, those wrecking ball instructions were in my back pocket.
Jak na razie wyrabiam się. Może trwać powyżej 11 minut, bo wcześniej myślałam, że powyżej 10, ale nie, dobra, poczekajcie, bo nie wiem na razie, o co chodzi.
I am getting forgetful.
Za chwilkę mi się przypomni i wracam do was. Dobra, bierzemy tą instrukcję, bo już nie wiedziałem, co robić, trochę się zagubiłem, ale nie chciałem tracić czasu.
Looks like that's only half of them. I must have left the rest on top of the building. I'm sure someone up there picked them up.
Whoa.
Dobra.
How long have I been sleeping? Oh, man, I'm late for my coffee break.
We'll need to reverse that conveyor belt if you want to get up to the roof. So, you got any idea how to get to the switch?
W ogóle zobaczyłem, że chyba nie mogę nagrywać filmu powyżej 7 minut. Dobra, ktoś chyba musi iść do dźwiga. Dobra.
Yeah, we did it!
Hey, can you tell those guys your break was over like 10 minutes ago?
Dobra, ten film już trwa 11 minut.
Yeah, and also tell them I do not appreciate being locked out of the coffee cabin.
A dłuższego nie mogę zrobić.
Hello! Your break's over. They're ignoring me.
To widzimy się, jak naprawię te głośniki.
Then find another way to get them out of there.
Dobra, to widzimy się, jak naprawię te głośniki. Dobra, zrobimy tak. Na razie gra muzyka, ale widzimy się, jak będę już na górze. Dobra, naprawiamy to. I teraz kolejny głośnik.
A wrecking ball up here, have you?
Dobra, cyk.
Yeah, I did. You get those lazy clowns out of that cabin and it's yours.
Dobra, i widzimy się, jak naprawię już. Dobra, naprawiamy. 3, 2, 1. I pyk, czas na taniec. Dobra, bo nie pokazywałem.
Come on.
Ale nie chcę tracić tego cennego czasu.
Oh, you go, girl!
You have good control of your limbs.
Proszę YouTube, nie utnij mi tego filmu. Dobra, jakby co, no to nie do was mówiłem oczywiście. Tylko do YouTube'a, żeby mi nie ciął zasięgów, bo jak film jest powyżej tej czasu wybranego.
Fair's fair. Here's those instructions.
A jak nie, to podzielę ten film na dwie części. Bo jak YouTube ma mi ciąć zasięgi, to ja to nagram od nowa.
Build me a wrecking ball.
I podzielę na dwie części. Albo będę musiał robić cięcia częściej niż zwykle. Jeszcze nie wiem, jak to będzie. O nie. Dobra, to było. Ja chyba jestem ślepy. O nie, szybko czas leci. Dobra, jak teraz ten film nie wyjdzie, to podzielę go na dwie części.
Now take a big swing and knock down that eyesore.
Dobra, i 3, 2, 1. Słabo. Dobra. Jeszcze raz. I teraz! Burzymy.
Yeah, and again.
Klockowa destrukcja.
Nice. And just in time, too.
Dobra. I pominę to. O, spadamy.
This hole is deeper than I thought it'd be.
Dobra.
O. O, zebrałem tyle klocków. O! YouTube, naprawdę nie ucinaj mi tego zasięgu, tego filmu. Poza tym mój kanał jest całkowicie chyba bezpieczny, no bo ogólnie gry Lego są dla młodszych odbiorców, a to dobrze się składa, bo ja nie przeklinam, jak wiecie. Ja na swoich filmach nie przeklinam, bo wiem, że takie przeklinanie jest złe. A szczególnie jak gram w grę jakąś dla młodszych, to szczególnie przeklinać nie wolno. Dobra. Ten film trwał 17 minut, mam nadzieję, że YouTube to udźwignie. Bo film nie ma żadnej tam dobrej grafiki. Więc YouTube powinien jeszcze dać radę, co prawda, tak przynajmniej w teorii. O nie, o! O tym wiadomo, gry z zielonym znaczkiem to są te dla młodszych. Dobra, widzimy się, jak przeskoczę, bo nie umiem parkura.
A latte.
Dobra, przeskoczyłem, nie umiem parkurzyć po prostu.
This is weird.
Hey, hey.
Dobra, bo ja chcę sobie tylko pograć i wam pokazać, a nie jestem jakimś speedrunnerem czy coś, no i dlatego YouTube nie może mi ucinać zasięgu. Bo jak nie, to niestety filmu nie będzie, jak nie utnie zasięgi. Dobra, i tutaj sobie zakończymy. Będzie teraz jak w kolejnym odcinku ucieczka z Klocuchujka. Trzymajcie się, cześć, no i pa.